Cześć, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na włoski, które wyświetlają wam się na ekranie i żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj kolejne przecieki tygodnia unikatów. Jesteśmy na Instagramie msp.jpg. No i licznik na ich relacji dobiegł końca, więc teraz zobaczymy, jakie uni będą właśnie na tym tygodniu. Tutaj jest taka zakładka, mieli taki timerek. <laughs> Już w ogóle dostałem taki spam o tych unikatach, więc troszeczkę mi zaspoilerowali. Dobra, Rare Week 2020. No i tutaj jest Chicken Dress, chyba ona tak się nazywała, ta sukienka. Na ostatnim filmie mówiłem, że prawdopodobnie będzie to Gesslerowa albo Firankowa, a jednak jest to Chicken Dress, ona chyba się tak nazywa i nawet pasuje do tamtego story, bo tam był kurczak oraz sukienka. Nie jest ona cenna, dlatego że była już wcześniej na tygodniach. Tutaj mamy jakieś afro oraz gwiazdki, więc dla mnie nic ciekawego. Serduszka na nogę i syrenka, Boże, nie, to też dla mnie nie jest zbyt ciekawe. Może ktoś lubi te unikaty. To jakaś sukienka, nawet nie wiadomo co to jest, jakaś pewnie ze starego MSP. No i <laughs> nasze podejrzenia o soplach były prawdziwe. Są tutaj sopelki, tak samo są tutaj rogi, o których mówiłem, ale zdjęcia ich wtedy nie dawałem, bo nie mogłem znaleźć. Są to rogi z jakiegoś starego motywu halloweenowego. Te spodenki są jakieś mega, mega stare. Ej, ja ich nigdy nie widziałem. One wyglądają, jakby miały z 10 lat, naprawdę. Ale kurde, te sopelki to naprawdę masakra. No tutaj kolejne nieciekawe uni, jakiś tatuaż wężyk, tutaj okularki oraz budki jakieś stare. No i kaczuszki, które chyba są na każdym dosłownie tygodniu unikatów. To w sumie tyle z zapowiedzi. Nie ma tutaj na pewno wszystkiego, bo z tego co mi wiadomo, modzi jeszcze nie przygotowali całego tygodnia unikatów. Tak samo mogą niby jeszcze z tego tygodnia unisople wywalić, no ale to jest już praktycznie potwierdzone. Chociaż kiedyś też była taka sytuacja, że miały być włosy żywiołowe, a później je usunęli. No zobaczymy. Wydaje mi się, że te sopelki jednak będą na tym tygodniu uni, bo pamiętajmy, że modzi robiąc tygodnie unikatów chcą walczyć ze sprzedażą unikatów, a sople w ciągu 2 lat stały się tak bardzo cenne. Nieważne, czy ktoś był rare traderem, czy zwykłym graczem, każdy chciał mieć sopelki, ich ceny na grupkach dochodziły nawet do 60-70 zł, więc moim zdaniem modzi tym zabiegiem chcą pokazać, że nie, my nie decydujemy się na żadne sprzedaże unikatów, No i troszeczkę to zastopować, dlatego akurat ich wybór padł na sople. Ło, tu jakieś w ogóle story jest jeszcze. Aha, tutaj dziękuję, że pierwszy raz miał 10 tysięcy wyświetleń na story, la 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 la, 2K wyświetleń w 10 minut, wow, więc dużo osób już to widziało. No i że jak będzie wiedzieć coś więcej o rzeczach, które się pojawią albo animacjach, no to na pewno to wstawi, więc póki co jeszcze nie jest nic więcej wiadomo. Możliwe, że modzi dodadzą coś mega cennego nadal, możliwe, że coś tam stąd usuną, chociaż wydaje mi się, że te rzeczy, które zostały tutaj zaprezentowane w przeciekach, to będą raczej na tym tygodniu. No i tyle w sumie. Jak będzie coś więcej wiadome, to na pewno wam dam znać, nagram o tym odcinek, zrobimy taką miniserię przed tygodniem unikatów, bo dla mnie się to mega ciekawie nagrywa, mega ciekawie to ogląda i mam nadzieję, że dla was też. Napiszcie, co sądzicie o tym tygodniu Unii. Mnie w sumie bolą troszeczkę te sopelki, ale chociaż w końcu coś się dzieje ciekawego na tym MSP. Jeżeli będzie więcej przecieków, to na pewno wam o tym nagram, a teraz już się będę z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!